Grupa Azoty. Główny partner polskiego narciarstwa.
Kamil, skocznia tutaj w Oslo, Holmenkollen to taka chyba jest szczególna dla ciebie, to taka kolebka norweskich skoków, ale po trochu też i polskich. Jak, jak ty to czujesz?
Czy, no z jednej strony jest bardzo, bardzo przyjemnie to, że jest dużo polskich kibiców rzeczywiście na każdych zawodach, za to, za to im szczerze dziękujemy, bo dużo przyjemniej się skacze, mając ze sobą no, grono, grono, które nas wspiera. No a poza tym skocznia, skocznia jak skocznia, trzeba skakać.
No właśnie, trzeba skakać, podobno na treningu skaczesz bardzo fajnie, natomiast tutaj jeszcze trochę chyba dużo tej kontroli cię wkrada takiej.
A skoki nie były najlepsze, ale mam nadzieję, że jutro będzie, albo pojutrze będzie zdecydowanie lepiej. Cały czas pracuję, cały czas e, e, no, szukam e, czego by, co by tu jeszcze można było poprawić. E, tego jest jeszcze sporo, dużo pracy. Także tyle. Dzięki.
E, Maciek, dotychczas e, trzy razy tutaj startowałeś, trzy razy byłeś w czołowej dwudziestce. Jak oceniasz ten obiekt tutaj?
Znaczy, nie jest to mój ulubiony obiekt. Jakby nigdy, nigdy nie mogłem sobie z nim poradzić od pierwszego skoku. Zawsze te pierwsze skoki były problematyczne, a później w zawodach udawała się jakoś te, te skoki poukładać i tak, tak też było dzisiaj, mimo że e, ostatnie treningi były naprawdę fajne, zawody były fajne, to jakby ta, ta myśl troszkę nie działa na tej skoczni i pewne rzeczy trzeba troszkę uporządkować i e, próbowałem zrobić to dzisiaj, ale też miałem jakiś taki tak zwany dzień konia, że nic dzisiaj mi nie wychodziło i też fizycznie troszkę gorzej się czułem, także no nie ma co tutaj płakać nad rozlanym mlekiem, e, tylko, tylko trzeba e, skoncentrować się na niedzielny konkurs, bo jutro raczej wolne, także myślę, że to wolne też mi przysłuży, żeby troszkę się tak zregenerować fizycznie, przeanalizować te skoki na niedzielę e, z taką e, pozytywną myślą podejść do tego skakania, zrobić swoje i myślę, że będzie dobrze.
E, Czy ten sypiący śnieg bardzo utrudnia wam życie dzisiaj?
Troszkę tak, no rzeczywiście tych dmuchaczy tak zwanych na rozbiegu jest bardzo dużo i nie ma momentów, żeby, żeby gdzieś trzymało na tym rozbiegu. Są gdzieniegdzie takie nierówności spowodowane zbyt dużą ilością już takiego śniegu, który jest rozjechany. Ale chyba największa trudność jest taka, że właściwie przez mgłę i przez tych dmuchaczy nie widać ani nie słychać trenerów i po prostu zaświeca się zielone światło i w tej chwili zawodnik sam podejmuje decyzję, kiedy jedzie, także e, to była taka dodatkowa trudność, a tak no to warunki jednakowe dla wszystkich, śnieg pada cały czas jednakowo, e, także tutaj nie można narzekać.
No dobra, no to dzięki, powodzenia w kolejnych startach.